Witam w strefie Media Business Hub. Dzisiaj naszym gościem jest pan Krzysztof Klimosz, prezes Kolei Śląskich.
Dzień dobry Państwu.
Na początek dobre wieści. Od początku roku kapitał Kolei Śląskich wzrósł ponad trzykrotnie, ze 141 milionów do niemal 454. Co to oznacza dla spółki?
To pokazuje, że my jako spółka inwestujemy w tabor. Część taboru, który do tej pory był marszałka województwa, przejmujemy na własny kapitał, ale też inwestujemy w nowe pociągi, inwestujemy w nowe zaplecza techniczne. Także miejmy nadzieję, że z roku na rok ten wzrost kapitału będzie pokaźniejszy. Myślę, że w tym roku, w przyszłym roku równie duży będzie skok kapitału. Pewnie około 30 roku przekroczymy kapitał na poziomie miliarda złotych.
To już jest ogromna suma. Pasażerów cieszy pojawienie się Impulsów 2. To są nowoczesne składy. Proszę coś więcej o nich powiedzieć. W czym są lepsze? Dlaczego w taki właśnie tabor inwestujecie?
Nasz tabor był już częściowo naprawdę wiekowy. 13 pociągów, które jeszcze pamiętają 50., 60. lata poprzedniego wieku. Dlatego wspólnie z województwem udało nam się w tej chwili zakupić łącznie 35 nowych pociągów. Są to pociągi realizowane w Polsce w firmie Newag, przystosowane i do niepełnosprawnych, i ze strefą rowerową, ze strefą dla dzieci. Na stolikach mamy gry planszowe, z których można korzystać w trakcie jazdy. Są to zupełnie, zupełnie nowe składy, nowoczesne, wprowadzamy nową jakość w kolejach śląskich.
Oczywiście Koleje Śląskie to nie tylko zakupy nowych pojazdów, ale również inwestycje w rozbudowę nowej bazy. Proszę też powiedzieć, na jakim etapie są obecnie trwające inwestycje.
Na ten moment kończymy, do końca marca wybudujemy tą nową naszą bazę na terenie siedziby firmy przy Raciborskiej. To jest współfinansowane z pieniędzy unijnych, z pieniędzy dla województwa śląskiego. Tam wydajemy około 70 milionów i bardzo intensywnie pracujemy nad budową nowej bazy, którą chcemy docelowo budować na terenach po szybie Bojków kopalni Sośnica w Gliwicach. Jesteśmy na etapie uzgodnień. Chcielibyśmy początkiem roku Mieć już działkę pozyskaną i rozpocząć starania o finansowanie i jeszcze w przyszłym roku rozpocząć tą inwestycję. To będzie bardzo duża hala, najnowocześniejsza w tej części Polski. Na południu Polski nie ma tak dużej hali. Szacujemy, że koszt tej hali to będzie około 100-120 milionów złotych.
Ogrom tych inwestycji naprawdę jest imponujący. Czy można powiedzieć, że to złoty czas dla kolei w Polsce dzięki środkom unijnym? I nie tylko oczywiście.
Oczywiście takich pieniędzy polska kolej nigdy nie widziała. Przez ostatnie dwie dekady państwo skupiało się na odbudowie, na odtworzeniu dróg i wszystkie pieniądze były kierowane, czy większość pieniędzy była kierowana na odbudowę dróg.
Dróg.
W tej chwili ta sieć dróg już jest na tyle imponująca, zresztą to na tle krajów z Europy nie mamy się czego wstydzić. Przyszedł czas na kolej. Ta perspektywa to są największe pieniądze, jakie do tej pory polska kolej widziała. To też widać w przebudowie infrastruktury, chociażby węzeł katowicki, ale też kilka innych placów budów rozgrzebanych w Polsce. Bardzo duże inwestycje w całym kraju. Także w pierwszej kolejności to są pieniądze na odbudowę infrastruktury i te zapóźnienia dwudziestoletnie spodziewam się, że w ciągu 10-15 lat będziemy w stanie nadrobić i to będzie funkcjonowało, ale też bardzo dużo pieniędzy inwestujemy w tabor. My jako Koleje Śląskie 35 pociągów kupiliśmy, planujemy jeszcze składać wnioski wspólnie z Metropolią o dofinansowanie pociągów w ramach programu Feniks. Większość spółek samorządowych w Polsce w tej chwili kupiło bądź jest w trakcie zakupu pociągów. Ostatnio tak szacowaliśmy to jako spółki samorządowe, nie licząc PKP Intercity i Polregio, zakupiliśmy około 200-250 nowych pociągów. Jeżeli do tego dołożymy inwestycje PKP Intercity w nowe wagony, inwestycje w pociągi piętrowe, to są kontrakty, które będą warte kilkanaście miliardów samo Intercity. Tak, można powiedzieć, że to jest złoty czas dla kolei i obyśmy go dobrze wykorzystali.
A czy jesteśmy bliżej kolei aglomeracyjnej, bo jednak problemy transportowe mieszkańców województwa są spore. Czy jak widzi pan ten temat?
Cała przebudowa węzła katowickiego, ale też węzeł katowicki to nie wszystko. Docelowo musimy jednak przebudować tory od Zawiercia po Gliwice i odcinek Katowice-Tychy. Jeżeli te odcinki powstaną wydzielone tory dla kolei aglomeracyjnej, to wtedy będziemy mogli mówić rzeczywiście o kolei aglomeracyjnej z prawdziwego zdarzenia.
Różnica między koleją, do jakiej dążymy, jest taka, że pociągi powinny jechać z taką częstotliwością, żeby pasażer wychodząc z domu nie musiał się zastanawiać
Tak, nad rozkładem.
<clears throat> nad rozkładem, ponieważ te 15 minut to jest taki dopuszczalny czas oczekiwania na dworcu, że wychodząc z domu człowiek jest pewny, nasz pasażer, że przyjdzie i za chwilę ten pociąg pojedzie. Także do tego dążymy, no ale do tego musimy, taborowo jesteśmy przygotowani, ale musimy przeżyć te przebudowy. Węzeł katowicki to jest wersja minimum, ale później wydłużenie tych odcinków do Gliwic, do Tychów, do Bielska spowoduje to, że ruch, który dzisiaj jest międzynarodowy, ogólnokrajowy, pociągi Intercity jeżdżą po tych samych torach co kolej regionalna. Przez to nie mamy przepustowości, przez to nasze pociągi niekiedy muszą czekać na bocznicach czy czekać na stacjach, żeby przepuścić pociągi międzynarodowe. Jak uda się nam wybudować to, co już zaczęliśmy, czyli będą wybudowane dwa dodatkowe tory dedykowane tylko i wyłącznie dla naszej kolei, wtedy jestem przekonany, że kolej metropolitalna z prawdziwego zdarzenia, czyli taka, która będzie jeździła bezkolizyjnie, z częstotliwością maksymalnie 15 minut, będzie funkcjonowała.
Mimo tych trwających od kilku miesięcy utrudnień, statystyki pokazują, że liczba pasażerów Kolei Śląskich nie maleje, a wręcz rośnie. To chyba dobry trend.
My staramy się w miarę możliwości, pomimo tych ograniczeń, w tej chwili niestety nasze pociągi od strony Oświęcimia dojeżdżają tylko do Mysłowic, nasze pociągi od strony Tarnowskich Gór dojeżdżają tylko do Chorzowa Batorego. Przez to, że stacja w Katowicach, gdzie kiedyś było 8 krawędzi peronowych, dzisiaj jest w remoncie, mamy dostępne tylko 5 krawędzi peronowych. To powoduje to, że nie mamy takiej ilości wjazdów pociągów, nie jesteśmy w stanie wjechać na tą stację, dlatego niestety musimy stosować rozwiązania zastępcze, ale na bieżąco w miarę dostępu infrastruktury staramy się tą siatkę tak rozwijać, żeby nasi pasażerowie mieli jak najbardziej komfortową podróż. To też pokazuje, że nowe trasy, które do tej pory nie funkcjonowały, chociażby nowe połączenie, które uruchomiliśmy z Częstochowy do Krakowa, w pierwszym miesiącu tym pociągiem przejechało prawie 40 tysięcy pasażerów. To pokazuje, że znaleźliśmy lukę, otworzyliśmy linię tam, gdzie są potrzeby pasażerskie i te pociągi jeżdżą pełne codziennie. Także zdecydowanie pasażerowie, jak tylko będą mieli ofertę, przesiądą się do kolei.
No właśnie, tutaj dla wygody pasażerów od początku roku wprowadziliście aplikację mobilną KŚK. I jak pan ocenia jej funkcjonowanie? Czy się sprawdziła?
Oczywiście jest to bardzo dobre narzędzie. Po pierwsze, nasi pasażerowie, którzy kupują bilety w aplikacji, mają zniżkę 10%. Poza tym jest to wygodne narzędzie, ponieważ już w tej chwili co miesiąc dokładamy nowych funkcji do tej aplikacji. Ona się na bieżąco rozwija. W tej chwili już można kupować bilety okresowe, można kupować bilety równo z odjazdem pociągu, także nie ma tego problemu, że trzeba stać w kasie, trzeba się zastanawiać. Poza tym mamy pełny rozkład w aplikacji. Jest to bardzo wygodne narzędzie. Po ilości naszych abonentów dzisiaj widzimy, że z miesiąca na miesiąc rośnie sprzedaż biletów w tej aplikacji. Zachęcam wszystkich do pobrania, bo to jest bardzo wygodne i łatwe narzędzie.
Na koniec naszej rozmowy chciałam zapytać o największe wyzwania, które stoją przed kolejami śląskimi, ale także przed innymi regionalnymi przewoźnikami. Warto podkreślić, że jest pan wiceprezesem Związku Samorządowych Przewoźników Kolejowych.
Tak, my jako Związek Przewoźników w tej chwili wszystkie spółki samorządowe, które powołały samorządy w Polsce, łącznie nas jest 11, w tej chwili przewozimy 56% wszystkich pasażerów w Polsce.
Czyli macie większość.
Mamy większość. Nasze spółki zrzeszone w związku przewiozły w zeszłym roku 230 milionów pasażerów. W tym roku spodziewamy się, że przewieziemy około 250 milionów pasażerów. Także to też pokazuje, że te decyzje, które były podejmowane pierwsze 20 lat temu, tak jak Koleje Śląskie spółka powstała 15 lat temu, to były dobre decyzje i pokazały, że kolej regionalna zarządzana z poziomu regionu łatwiej i czuje potrzeby pasażerów, może dostosować swoją siatkę połączeń do tego, czego pasażerowie potrzebują, a pasażerowie nam odwdzięczają tym, że jeżdżą tymi naszymi pociągami. Spodziewam się, że po przebudowie całej tej infrastruktury w Polsce, o której mówimy, czyli pewnie za 10 lat, będziemy w stanie wozić raz tyle pasażerów.
Tego sobie życzymy. Naszym gościem był pan Krzysztof Klimosz, prezes Kolei Śląskich.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.